Siemanko, cześć, witam. Następny odcinek projektu soc. No i jak to zawsze bywa, odpalam sobie prejka, bo się trafił. I oczywiście jest to lucik 10 na 10. Ubieramy itemsy. No i próbujemy. Zobaczymy, jak będzie tym razem i widzimy się, jak wydropię coś ciekawego. Zaoan Legi, pierwszy przedmiot.
Somebody wins and some lose.
Draken buty.
See through your disguise.
Leksy.
Hope for something better. Looking at the clouds, the cyber in the weather.
Leksy.
You can't keep this up. The lies are just too much.
Leksy.
Kick back, start another fire.
Tak dyskretnie dropi dzisiaj.
You can't stop
Zobaczymy, jak będzie później.
'cause you don't know how.
Armorek. Asasinek. Leksy. Czy coś jeszcze? Niestety, ale nic nie będzie. A jednak jeszcze leksy drugie. Draken buty. Druga para. Leksy. Leksy. Helmecik, no wreszcie. Armorek. Czy coś jeszcze będzie? Ale niestety nie. No nie. Armorek. Dwa terachudy, super. Draken buty. Armor. Armor. Come Swordzik. Pierwszy.
Inside the book that I wrote, that we spoke, yeah, only with our eyes.
Armorek. Down rope.
Now is the time to choose. Somebody wins and some lose.
Leksy.
Disguise. Lay down,
Helmet.
looking at the clouds, the cyber in the weather. You can't keep
Armorek.
the lies are just too
Pleksy. Shoesy. Pleksy. Armor. Na pożegnanie chyba. Bo to już będzie końcówka. Tutaj chyba 2 minuty zostały. A minuta. No to w sumie już do przerolowania. Dobiję tam jeszcze jedną, dwie klatki i spadamy, a tutaj już leci rolka. I nic takiego. No i co? W sumie tyle. Ostatnie potworki padły, nic nie wydropiły. I spadamy, widzimy się na podsumowaniu. Podsumowanie odcinka, statystyki zaktualizowane. Wszystkie widzicie, jak ten drop wyglądał. Ogólnie odcinek taki do zapomnienia. Za wiele się nie działo, dropów też wielce nie było, no dwa helmety, no to nie jest za wiele, umówmy się. No i w sumie tyle. Hancik bez większej historii. Zabite abo 471. No i będziemy się męczyć dalej. Nie poddam się. Oj nie. Oj nie, nie, nie. Trzymajcie się, zostawcie łapkę, zostawcie komentarz i do następnego. Elo.